Czy wiesz, że klucz do bogactwa i sukcesu może leżeć w twoim sposobie myślenia? Odkryj tajemnice, które przekształciły zwykłych ludzi w milionerów i zrewolucjonizowały ich życie. Te sekrety zostały ujawnione przez Napoleona Hilla w jego przełomowej książce Myśl i bogać się. Hill dzieli się złotymi zasadami, które są nie tylko przepisem na finansowy sukces, ale także drogowskazem do pełniejszego, bardziej satysfakcjonującego życia. Te zasady, wypracowane przez lata obserwacji i analiz, stały się fundamentem dla wielu odnoszących sukcesy osób. Teraz masz szansę poznać te strategie i zastosować je w swoim życiu.
Ustalanie konkretnych celów i szczegółowe planowanie to fundament każdego sukcesu.
Wygrywa tylko ten, kto ma jasno określony cel i nieodparte pragnienie, aby go osiągnąć.
Za każdą historią sukcesu stoi osoba, która dokładnie wie, co chce osiągnąć. Zanim zatem zaczniesz skrupulatnie dążyć do realizacji swoich marzeń, istotne jest, abyś najpierw jasno zdefiniował swój cel. Jeśli przykładowo twoim celem jest wzbogacenie się, konieczne jest określenie konkretnej kwoty, którą chcesz zarabiać. Ponadto musisz mieć klarowny plan dotyczący terminu realizacji tego celu oraz tego, jakie koszty jesteś w stanie ponieść i ile z siebie dać, aby go osiągnąć. Cele, które są nieokreślone i odległe w czasie, często pozostają niezrealizowane z powodu braku precyzji. Plan działania powinien zawierać wszystkie szczegółowe kroki niezbędne do osiągnięcia wyznaczonego celu. Kiedy twój plan będzie gotowy, zacznij działać natychmiast, nie tracąc ani minuty. Hill podpowiada, abyś upewnił się, że pragnienie sukcesu jest mocno zakorzenione w twoich myślach i działaniach. Sugeruje prostą, ale niezwykle ważną metodę. Zapisanie swojego celu oraz szczegółowego planu jego realizacji. Następnie czytanie go na głos 2 razy dziennie, raz rano po przebudzeniu i raz wieczorem, przed snem. Autor zapewnia, że przestrzeganie tych z pozoru banalnych zasad znacznie ułatwi osiągnięcie twoich celów i marzeń.
Osoby odnoszące sukcesy cechuje niezachwiana wiara w siebie.
Największa potęga człowieka leży w sile jego wiary.
Osiągnięcie sukcesu wymaga silnej wiary w swoje możliwości i pewności siebie. Jeśli brakuje ci wiary we własne siły, niestety nie osiągniesz swojego celu, nie zdobędziesz bogactwa, nie odkryjesz nowych miejsc, ani nie wymyślisz nowych rzeczy. Wiara w siebie jest kluczem do osiągnięcia każdego sukcesu. Wpływa ona na nasze postrzeganie siebie oraz na sposób, w jaki żyjemy.
Wiara w siebie jest fundamentem, na którym budujemy nasze marzenia i aspiracje. To dzięki niej podejmujemy wyzwania, stajemy twarzą w twarz z przeciwnościami i przekraczamy granice naszych własnych ograniczeń. Gdy wierzymy w swoje możliwości, otwieramy się na nowe doświadczenia, uczymy się z porażek i czerpiemy siłę z sukcesów. Wiara w siebie sprawia, że nasze cele stają się bardziej realne, a każdy krok naprzód jest świadectwem naszej wewnętrznej siły.
Autosugestia umożliwia naszej podświadomości wpływanie na nasze zachowanie.
Pamiętaj, w co umysł może uwierzyć, to umysł może osiągnąć.
Niezłomna wiara w siebie, o której wspomina Hill, nie jest czymś wrodzonym ani nadanym z zewnątrz. Można ją kształtować poprzez autosugestię. Autosugestia to metoda samooddziaływania, która polega na świadomym kierowaniu myśli na określone cele czy idee. Stosując ją, przekazujemy naszej podświadomości konkretne wytyczne i pozytywne zamierzenia, co wzmacnia naszą wiarę w siebie. Chodzi o przekonanie samego siebie o możliwości osiągnięcia celów, wierzenie, że nasze myśli mogą się urzeczywistnić oraz postępowanie z pewnością siebie. Regularne praktykowanie autosugestii zwiększa szanse na sukces, ponieważ nasze pragnienia i cele głęboko zakorzeniają się w podświadomości, która następnie kieruje nasze myśli i działania w stronę ich realizacji. Napoleon Hill mówi:
Rodzaj myśli, jakim pozwolisz dominować w swoim umyśle, zadecyduje o tym, co otrzymasz od życia.
Wiedza to potęga. Wiedza jest kluczem do sukcesu, ale nie ogranicza się tylko do tego, czego uczymy się w szkole.
Wykształcenie nigdy nie jest pełne i kompletne. Możesz polegać na specjalistycznej wiedzy innych, ale powinieneś uczyć się ze wszystkich możliwych źródeł.
Wiedza jest kluczem do sukcesu, ale nie ogranicza się tylko do tego, czego uczymy się w szkole. Istotne jest przedefiniowanie tradycyjnego pojmowania wiedzy i edukacji. Przykład Henry'ego Forda, który bez formalnego wykształcenia zbudował imperium przemysłowe, pokazuje, że wiedza ma wiele form. Sukces nie zależy wyłącznie od gromadzenia faktów, lecz od zdobywania doświadczeń, wykorzystywania swoich mocnych stron i pełnego korzystania z własnego potencjału. Niezbędna jest ciągła nauka i rozwijanie się. Stagnacja w zdobywaniu wiedzy to bariera, którą należy przełamać przez aktywne i świadome poszerzanie horyzontów, na przykład poprzez kursy, praktyczne doświadczenia czy samokształcenie. Umiejętność odnajdywania właściwych źródeł informacji jest niezwykle ważna.
Nie musisz posiadać wiedzy na każdy temat. Ważniejsze jest, aby wiedzieć, gdzie szukać potrzebnych informacji lub kogo prosić o pomoc. Często lepiej jest polegać na wiedzy ekspertów i korzystać z ich doświadczenia, niż próbować samodzielnie zgłębiać każdą dziedzinę wiedzy. Tworzenie sieci kontaktów z osobami, które są specjalistami w różnych dziedzinach, może okazać się nieocenione.
Warsztat wyobraźni to metaforyczne miejsce, gdzie nasze marzenia przekształcają się w rzeczywistość.
Jeśli chcesz siać na dni, siej kwiaty. Jeśli chcesz siać na lata, sadź drzewa. Jeśli chcesz siać na wieczność, zasiewaj ideę.
Każda historia sukcesu rozpoczyna się od pomysłu, a za każdym pomysłem stoi wyobraźnia. To właśnie ona stanowi kreatywny warsztat naszych umysłów, przekształcając marzenia w pomysły, a pomysły w rzeczywistość. Wyobraźnia przyjmuje dwie formy: twórczą i syntetyczną. Wyobraźnia twórcza pozwala na kreowanie czegoś zupełnie nowego. Wykorzystywana jest przez kompozytorów, artystów czy pisarzy. Umożliwia tworzenie dzieł autorskich, niepodobnych do niczego, co powstało wcześniej. Wyobraźnia syntetyczna to umiejętność łączenia istniejących idei w nowe. Przykładem wyobraźni syntetycznej jest firma Sony, która przekształciła urządzenia odtwarzające i dyktafony dziennikarskie w przenośny odtwarzacz muzyki Walkman, który na wiele lat stał się olbrzymim przebojem komercyjnym. Obie formy wyobraźni, twórcza i syntetyczna, mogą współpracować, wzajemnie się uzupełniając. Przykładem jest Asa Candler, twórca globalnej marki Coca-Cola, który przejął recepturę napoju od farmaceuty i zastosował innowacyjne strategie marketingowe, przekształcając produkt w ogólnoświatowy sukces. Podobnie jak Asa Candler, który odniósł sukces z Coca-Colą, Ray Kroc, twórca globalnego sukcesu sieci McDonald's, jest doskonałym przykładem współpracy wyobraźni twórczej i syntetycznej. Kroc, początkowo sprzedawca maszyn do milkshake'ów, zauważył wyjątkową efektywność i popularność małej restauracji prowadzonej przez braci McDonald w San Bernardino w Kalifornii. Zafascynowany ich innowacyjnym podejściem do szybkiej obsługi i standaryzacji, Kroc zaproponował braciom McDonald współpracę w celu rozwinięcia ich koncepcji na większą skalę. Wykorzystując swoją wyobraźnię syntetyczną, Kroc przyjął i zaadaptował oryginalny model biznesowy braci McDonald, zachowując kluczowe elementy, takie jak skuteczność, szybkość obsługi i jednolitość produktów. Jednak to jego wyobraźnia twórcza pozwoliła mu przekształcić tę koncepcję w coś znacznie większego. Rozwinął system franczyzy, który umożliwił szybką ekspansję marki na całym świecie, jednocześnie zachowując spójność i wysoką jakość usług w każdej restauracji.
Ponadto Kroc wprowadził innowacyjne strategie marketingowe, takie jak współpraca z rodzinami i dziecięcymi bohaterami kultury masowej, co jeszcze bardziej zwiększyło popularność marki McDonald's. Aby wyobraźnia nie traciła swojej siły, należy ją ciągle pobudzać i rozwijać. Można to osiągnąć poprzez regularne stymulowanie, utrzymywanie jej w aktywności oraz trening, podobnie jak w przypadku mięśni. Im częściej jest wykorzystywana, tym staje się bardziej produktywna i potężna.
Zrozumienie własnych mocnych i słabych stron jest kluczowe dla osiągnięcia sukcesu zawodowego.
Jeśli nie zapanujesz nad samym sobą, zostaniesz pokonany przez samego siebie. Patrząc w lustro, widzisz zarazem swego najlepszego przyjaciela i najgroźniejszego wroga.
Rozwijanie kariery zaczyna się od zrozumienia siebie, od identyfikacji swoich mocnych i słabych stron. Wiedza ta jest niezbędna, ponieważ problemy, takie jak niejasne cele, brak ambicji, zwlekanie czy brak determinacji, często prowadzą do zawodowych porażek. Świadomość własnych mocnych i słabych stron pozwala je efektywnie wykorzystywać. Samodzielna analiza jest pierwszym krokiem. Nie potrzebujesz do tego psychologa. Wystarczy, że sam zadasz sobie pytania. Czy osiągnąłem moje cele w tym roku? Jak współpracowałem z innymi? Czy byłem zdecydowany w podejmowaniu decyzji? Następnie warto skonfrontować tę samodzielnie przeprowadzoną analizę z opiniami osób z zewnątrz, najlepiej z kimś, kto zna cię dobrze i może obiektywnie ocenić twoje mocne i słabe strony. Taka szczera rozmowa może dostarczyć cennych wskazówek, które pomogą w dalszym rozwoju zawodowym.
Pozytywne emocje to sekret udanego życia, dlatego należy je pielęgnować.
Umysł pozytywny szuka sposobów, jak coś wykonać. Umysł negatywny wyszukuje sposobów, by uzasadnić, że czegoś nie można zrobić.
Nasza podświadomość działa jak archiwum, gromadząc wszystkie nasze przeżycia, uczucia i myśli, zarówno te dobre, jak i złe. Jednak podświadomość to nie tylko pasywny zbiór wspomnień, ale także aktywny uczestnik naszego życia, wpływający na nasze działania i samopoczucie. Może być źródłem energii i motywacji, ale także powodem smutku i pesymizmu. Chcąc, aby twoja podświadomość pomagała ci w osiąganiu celów, powinieneś otaczać się pozytywnymi emocjami. Karmienie podświadomości dobrymi doświadczeniami i uczuciami, takimi jak radość czy miłość, sprawi, że będzie ona twoim sojusznikiem w dążeniu do celu. Skupianie się na negatywnych emocjach, takich jak złość czy zawiść, może ci tylko zaszkodzić. Warto unikać negatywnie nastawionych ludzi i ignorować ich demotywujące komentarze.
Staraj się więc zwiększać pozytywne emocje, entuzjazm i miłość. To najlepszy sposób, by na dłuższą metę budować pozytywne nastawienie w drodze do sukcesu.
Ludzie odnoszący sukces wyróżniają się determinacją i konsekwencją w działaniu.
Wierz mi, jeśli możesz poszczycić się wytrwałością, dasz sobie doskonale radę bez wielu innych zalet.
Hill przytacza badania na temat życiorysów 25 tysięcy osób, które mimo szczerych chęci nie osiągnęły zawodowego sukcesu. Okazuje się, że to brak determinacji często stanowił przyczynę niepowodzeń. Natomiast w przypadku osób, które stały się multimilionerami, wspólną cechą była zdolność do szybkiego podejmowania decyzji i ich konsekwentnego przestrzegania. Henry Ford, twórca Forda modelu T i pionier produkcji seryjnej, jest znakomitym przykładem pozytywnego uporu i nieugiętego przywiązania do swojej wizji, mimo sceptycyzmu i oporu ze strony innych. Ford miał rewolucyjną wizję uczynienia samochodu dostępnym dla przeciętnego Amerykanina, co było w tamtym czasie uważane za niemożliwe, a konkurenci z branży nazywali go szalonym Henrym. Henry Ford mimo wszystko postanowił jednak nie zważać na krytykę i trzymać się swojego planu. Dokonał dwóch znaczących zmian, które miały olbrzymi wpływ na przemysł motoryzacyjny oraz na warunki pracy w Stanach Zjednoczonych na początku XX wieku. Po pierwsze, podjął decyzję o podwojeniu wynagrodzenia swoich pracowników, wprowadzając słynną stawkę $5 za dzień pracy. Po drugie, obniżył koszty produkcji, wprowadzając taśmę montażową, co było wówczas rewolucyjną innowacją w przemyśle. Dzięki temu samochody mogły być produkowane szybciej i taniej, co pozwoliło Fordowi obniżyć ich cenę, czyniąc je dostępnymi dla szerszej grupy konsumentów. Wielu krytykowało Forda, uważając, że taka drastyczna obniżka ceny i masowa produkcja obniżą jakość samochodu. Ponadto sceptycy kwestionowali, czy istnieje wystarczający rynek dla tanich samochodów oraz czy możliwe jest utrzymanie rentowności przy niższych cenach. Ford jednakże był nieugięty w swojej wizji, aby uczynić samochód dostępnym dla mas. Jego upór okazał się mądry i dalekowzroczny. Ford Model T szybko stał się sensacją i odniósł spektakularny sukces komercyjny. Jego dostępność i przystępność cenowa przyczyniły się do transformacji amerykańskiego społeczeństwa, umożliwiając mobilność i nowe możliwości dla przeciętnych ludzi. Ford udowodnił, że jego wizja taniego, masowo produkowanego samochodu nie tylko była realna, ale również mogła przynieść rewolucję w przemyśle i codziennym życiu.
Ford Model T nie tylko stał się ikoną przemysłu motoryzacyjnego, ale również symbolem możliwości, jakie niesie ze sobą odwaga i konsekwencja w realizacji nowatorskich idei. Kluczowe jest, aby nie poddawać się bezrefleksyjnie zewnętrznym wpływom i krytyce. Ludzie często oferują swoje opinie i rady, które nie zawsze są pomocne. Aby zachować determinację, warto ograniczać ich wpływy. Osoby, które łatwo tracą motywację, powinny zachować swoje plany dla siebie, dzieląc się nimi tylko z zaufanymi osobami lub bliskim zespołem, zamiast z szerokim kręgiem znajomych.
Tylko wytrwali odnoszą sukces. Podczas realizacji każdego projektu, niezależnie od jego rodzaju, napotykamy na różne przeszkody i wyzwania. Wielu z nas w takich chwilach zbyt szybko rezygnuje z dalszej pracy nad planami, pozwalając projektom i marzeniom upaść. Jest też jednak ta druga grupa ludzi. Są to osoby, które mimo trudności nie odpuszczają i dają swoim marzeniom szansę na rozwój i urzeczywistnienie. Sekretem ich sukcesu jest wytrwałość i odporność, ciągłe dążenie do osiągnięcia celów mimo przeszkód. Ważne jest jednak, aby umieć odróżnić wytrwałość od ślepego uporu oraz być gotowym na zmiany, gdy sytuacja tego wymaga. 8 złotych zasad Hilla to nie tylko strategia na osiągnięcie bogactwa, ale przede wszystkim recepta na życie pełne celów, pewności siebie i osobistego spełnienia. Pamiętaj, że każda wielka podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Jak pisze Napoleon Hill, świat rozdaje wspaniałe nagrody, pieniądze i sławę za jedną rzecz, jaką jest inicjatywa, czyli robienie tego, co trzeba, nie czekając na stosowne polecenia. Z determinacją, jasno określonymi celami i wiarą we własne możliwości możesz osiągnąć to, co kiedyś wydawało się niemożliwe. Daj się poprowadzić Hillowi w tej inspirującej podróży i odkryj, jak potężna może być zmiana sposobu myślenia. Twoje marzenia są w zasięgu ręki. Wystarczy, że zaczniesz myśleć i działać w kierunku ich realizacji. Powodzenia. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie.